Słuchajcie, roztomili, są my w Radostowicach. Dzisiaj jest niedziela, szóstego kwietnia dwa tysiące czternastego. Droga na Żory. I podziwiajcie się, jaki autoszrot do wyboru, do koloru. Jak widać, rowerzystów nie brakuje. Suszec, pomnik, który upamiętnia pomordowanych więźniów obozu Auschwitz podczas ewakuacji. Tak zwany Marsz Śmierci. Z Oświęcimia do Wodzisławia Śląskiego. A to już są hołdy kopalni Krupiński w Suszcu. I wypadek. Słuchajcie, roztomili, wjechali my już do Żor od strony Rudziczki. I taki oto budynek my tu spotkali. Tako hacienda. A to je kościół katolicki. Słuchajcie, roztomili, wleźli my do jakiegoś starego budynku. I to pewnie był kiedyś spichlerz. Wagi.
I hołda Krupiński. No jadymy dalej. Powiem tak, czasami nawet warto przeleźć przepustym pod torami, kaj woda płynie, jak się nie zna drogi. No tak. Teraz trzeba jakoś wejść. Słuchajcie, roztomili, dotarli my pod centrum handlowe w Żorach. To, co jest najbardziej interesujące, to zawsze jak jest Auchan, jest Leroy, jest Decathlon, tam gdzieś w głębi widziałem, jest stacja paliw i jest Norauto. I to jest ten handel w niedzielę. I hołda Krupińskiego. I jest wspomniany Decathlon. A właśnie te buty mam z Decathlonu. A to już centrum Żor.
I Jan Nepomucen. Słuchajcie, Żory, miasto, w którym nowoczesność łączy się z P R L-em. Wszystkie bloki, jedna wielka płyta. Za Gierka stawiana. A my jadymy w kierunku Jastrzębia. Słuchajcie, roztomili, na trasie z, Jaszcz- z Żor do Jastrzębia mōmy taki zamek. Jŏ tu już kiedyś bōł z wujkiym. Także ôn bōł wtedy w remōncie, ale dzisiej żech je zaś. To już sōm e, obszary administracyjne Jastrzębia. A to już kościół w Krzyżowicach. I stary grób żech znŏd. Słuchejcie, sōm my w Krzyżowicach, kaj Pszczynkã pōmpujōm, bo niy może płynōńć do gōry. Podziwejcie sie. Kaj je rzeka, a kaj sōm chałpy. Chałpy sōm niżyj jak rzeka. A to sōm szkody gōrnicze.
Widzicie, chałupy sōm niżyj jak poziōm wody. Suchejcie, roztōmili, sōm my już w gminie Pawłowice. Jŏ już tu kiedyś bōł przi tym miejscu i je to pokŏzane na zeszłosezonowych wyprawach. To je takie fajne miejsce, kaj przigotowali takie ławki. No zresztōm sami widzicie, można ôdpoczōńć, je mapa przi trasach rowerowych gminy Pawłowice. W ôgōle ta gmina Pawłowice mŏ bardzo dobrą sieć tras rowerowych, polecōm. Zapoznejcie z tym, sie z tym. Pawłowice. To je powiat pszczyński, ô dziwo, a sōm ôny zarŏz koło Jastrzymbia-Zdroju. A sōm my dokładnie tu. I gruba Pniōwek, kopalnia Pniówek. Suchejcie, roztōmili, ôstatnio dużo sie gŏdŏ ô takich dopalaczach. Uważejcie z tym, naprŏwdã. To je napōj energetyzujōncy znanej marki Red Bull. Ale posłuchejcie, co tu je. Dlatego uważać z tym. Suchejcie, roztōmili, zaś muszã pochwŏlić gmina Pawłowice, bo zaś je pomyślane ô rowerzystach. A my jadymy ôd strōny Pawłowic do Strumiyniŏ. A tutaj taki miły akcynt czechowicki. Nasi tu byli. Słuchejcie, dlŏ gminy Pawłowice naprŏwdã wielkie uznanie. A czymu, to widzicie sami.
To jest chyba najlepiej przystosowana gmina do rowerzystów, na jaki żech był. Zaś jest odpoczynkowe miejsce, zaś jest taka tablica, mapa. No i to jest, to jest fajne. Tu my byli. Tu. I potem my jechali tu, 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 tu. Tu i potem tą ruchliwą drogą taką. Tu my skręcili, tu, tu, tu. I tu oto tym zielonym. Tu, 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 tu. Tu i tu my są teraz. A za chwilę pojadymy koło tego stawu. I tu będzie granica, słup graniczny Prusy, Austria. Słuchajcie, roztomili, wiele razy żech już to pokazywał. To jest bardzo dobrze zachowany kamień graniczny dawnej granicy Prus i Austrii po tak zwanych wojnach śląskich, kiedy to Prusy przejęły Śląsk, przejęły Górny Śląsk, a Austria zachowała Śląsk Cieszyński. Jak ktoś się dobrze uczył historii, to będzie wiedział, o co chodzi. Wojny śląskie. Były trzy, z tego co wiem. Słuchajcie, są my już na rynku w Strumieniu. Coś się tu pozmieniało trochę. Słuchajcie, roztomili, to jest fontanna solankowŏ. Co prawda woda jeszcze nie leci, bo zdarzają się przymrozki, ale tutaj przyjeżdżają ludzie, żeby się nawdychać y, tych oparów tej soli, soli zabłockiej, takiej z Zabłocia.
Suchejcie, roztōmili, je pōł do dziesiōntej wieczōr, a my jeszcze mōmy wyprawa rowerowõ. Czujecie bluesa? Dobra. Y, słuchejcie, to je ôstatniŏ wyprawa rowerowŏ. Piyrszego kwietnia podjōłech takõ decyzjõ, żeby zakōńczyć wyprawy rowerowe. No cóż, mówi się trudno. Coś się kończy, coś się zaczyna, nie? Albo coś się zaczyna, coś się kończy. Czas spróbować czegoś nowego. Dzisiej już w Landeku mówię wam, że to jest koniec. Do zobaczenia kaj indziej.